Siemanko ziomeczki, z tej strony Forion i witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite, z kolejnych zadań trybu kreatywnego i w tym odcinku przedstawię wam, gdzie możecie znaleźć literki On Fire oraz gdzie możecie znaleźć Jonesy'ego yy, w kanałach, w ściekach. Zacznijmy najpierw od literek. Najpierw idziemy po pierwszą literkę, która znajduje się od razu za skrętem po lewej stronie przy boisku do koszykówki. Jest to litera O. Następnie y, zjeżdżamy dalej w dół, trzymając się prawej strony. Tutaj za chwilę będziecie mieli, widzicie zjazd do kanałów, do których musimy wejść. Tutaj tego jakiś robi te zadania. Mamy bucik oraz mamy, zbieramy ją. I teraz możemy wrócić na samą górę. Tylko teraz będę musiał tam wrócić. No i tak, wyszliśmy. Więc wracamy do tego momentu. Trzecią literą, jaką możemy znaleźć, jest tutaj litera F. Podchodzimy do niej i przeszukujemy. Więc najpierw tak, zrobię literki, bo literki jest łatwiej zrobić, a następnie pokażę wam Jonesy'ego. Teraz lecimy daleko tą ulicą i za tym busem, za tym autobusem, który tu widzimy, to jest ciężarówka, możemy znaleźć literę I. I mam już cztery litery. Teraz trzymając się prawej strony, zjeżdżamy na dół i za tym takim wielkim dźwigiem, czy nie wiem, za wielką koparką możemy znaleźć literę R, którą dobrze już teraz widzicie na moim ekranie. Następnie litera y, ostatnia, czyli E. Musimy wrócić na, aż na samego respa. Teraz uważajcie, żeby was nie wywaliło. O, ktoś mnie zblokował dobrze. Teraz nie będzie blokował. To ja go zablokuję teraz. No. I teraz idziemy po Jonesy'ego, który jest w bunkrze. I tak, zjeżdżamy na dół. Robimy, można powiedzieć, że całe okrążenie. Bo teraz już wszystkie litery wam pokazałem. I tak, jeszcze tak po prostu dla was z ciekawości będą różne zadania, które będę mógł jeszcze wam zaraz przeczytać, jak znajdę Jonesy'ego. Ale wiem, że na pewno będą jeszcze zadania z Jonesym, że trzeba będzie go znaleźć na dachu. E, oraz wiele, wiele innych, które zaraz wam przeczytam. I tak, teraz idziemy po Jonesy'ego. Zjeżdżamy na dół do kanałów.
Zjeżdżamy tutaj, gdzie był bucik, jeśli oglądaliście mój poprzedni odcinek. Jedziemy, wjeżdżamy do wody i teraz na końcu tego tunelu zobaczycie Jonesey'ego. No, a więc tak, i teraz mogę spokojnie opuścić grę i to wszystko mi się zaliczy bez problemu. Nic się nie stanie. I teraz wam przeczytam też, jakie będą jeszcze zadania, które dostaniemy możliwość robienia ich. I widzicie, możecie sobie od razu wyjść i dostajecie zadania. Dostałem deskorolkę i graffiti. I teraz wchodzicie w szafkę, przepraszam, wyzwania, odjazd centralny i sobie po prostu y, patrzycie na zadania. Tylko nie wiem, czy to było dokładnie w tym miejscu. Nie, wchodzicie na deskorolki w szafce, dobrze mówię. Wchodzicie w deskorolki, klikacie, y, żeby zobaczyć i tutaj macie, widzicie? Znajdź Jonesey'ego w obok boiska do koszykówki. Ukończ wszystkie wyzwania na trybie. Y, użyj emotki na boisku od koszykówki. Znajdź dwa skróty na trybie okresowym. Przeskocz przez obręcze. Namaluj graffiti na furgonetce z lodami i zalicz dowolny trikowy skok na dźwigu. No, więc to by było wszystkie zadania. Jeszcze zaraz wleci odcinek za niedługo z nowego Fortbyte'a, więc mam nadzieję, że się podobało. Docencie to, cześć!